Dobra, gotowe. Nie będę was zanudzał, jak wkręcam śrubę przecież. Ok, zakładam tą podkładkę i zakładam tą drugą. Znowu dwie podkładki. Ok. Jak już mówiłem, wycięte to tutaj, wyciąłem to, aby potem podłączyć prąd. To jest blaszka numer jeden. Ups. Jeszcze raz. Dwie podkładki. Blaszka numer dwa. O, zobaczyć, będzie to dosyć. O, wygląda, że będzie perfekt. Znowu dwie podkładeczki. To jest, to jest pierwsza neutralna. Potem druga neutralna. Jak już mówiłem, nie wiem czy mówiłem, z dwóch stron są oszlifowane, także żeby więcej produkowały hydrogenu. Zakładam te podkładki. Są takie, które nie przepuszczają prądu w ten sposób. I to teraz zakładam minus, ale go obracam w drugą stronę. Nie? Nie, jak to, to jest plus, dwa neutrale i minus, a minus obracam z tej strony, wtedy nie będą się dotykać, nie będą się dotykać te, no, co chciałem powiedzieć, nie będą za blisko siebie te kabelki, ale tutaj dwa czy trzy? Chyba dwa. Ok. I znowu po dwa. Czyli mam już plus, dwa neutrale i minus. I teraz znowu neutral. Zakładam. Jak to wygląda? Hmm. Nawet, nawet. I znowu dwa. Drugi neutral. Znowu po dwa. Ładna pogoda u nas dzisiaj. No jest zima, ale taka jest zima w Australii. I ostatnia blaszka. Ok. Tak to wygląda. Troszkę to zaraz powyginam, żeby ładnie to pasowało. Teraz muszę wykombinować sobie znowu takie dwie białe podkładki. Zaraz, zaraz do Was wrócę.